W tę piątą niedzielę Wielkiego Postu, tydzień przed Wielkim Tygodniem, Kościół pokazuje nam jakże istotną Ewangelię o wskrzeszeniu Łazarza. Ta Ewangelia jest przebogata nie tylko w symbole, ale w pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać. Pierwsze pytanie. Zobaczcie, że na początku pojawia się Tomasz Didymos. My go znamy z greckiego imienia, ale Didymos to przecież bliźniak. W Piśmie Świętym właściwie nigdy nie mamy opisu jego brata bliźniaka, bo tak naprawdę tym bratem bliźniakiem Tomasza jest każdy z nas. Człowiek, który ma prawo do wątpliwości, do pytań. Człowiek, który ma prawo do poszukiwań. Ale na początku tej Ewangelii nasz bliźniak Tomasz mówi: skoro, Panie, idziesz w niebezpieczną drogę, to my pójdziemy z Tobą, żeby tam umrzeć. I jakby Jezus to zupełnie ignoruje. Ale nie ignoruje tego, że nie lubi emocji, tylko mówi: popatrz, Wielki Tydzień nie może być tylko skupienia się na emocjach. Wielki Tydzień musi być przede wszystkim skupieniem się na doświadczeniu Boga. A Bóg przede wszystkim wzywa do jednego, do tego, żeby odważnie za Nim pójść, żeby odważnie zaangażować się w to, co nazywamy wiarą i żeby odważnie powiedzieć, że rzeczywiście z Bogiem chcę być. Ta Ewangelia o Łazarzu nie jest tylko przypomnieniem wydarzeń sprzed 2000 lat, ale jest bardzo ważnym pytaniem do każdego z nas. Po pierwsze, co we mnie ma umrzeć? W czym nie jestem gotowy do doświadczenia Pana Boga? Co tak naprawdę trzyma mnie przy tym, że jestem człowiekiem ziemskim i nie jestem w stanie wzbić się ponad pewne standardy? Zobaczcie, Bóg nigdy nie powie, w tobie ma umrzeć to lub tamto, ale zaprasza do refleksji i mówi: dorastaj, doświadcz, poszukaj.
Przybliż się. Ale jednocześnie jest drugie pytanie. Co we mnie domaga się, żeby na nowo ożyło? Co we mnie musi zmartwychwstać? Co jest takiego istotnego, że w tej mojej wierze to ja kuleję? Nie ulega wątpliwości, że za każdym razem we mnie musi zmartwychwstać i na nowo ożyć moja wiara, moja nadzieja, moja miłość, moja umiejętność bycia człowiekiem, czasem moja kultura, czasem to wszystko, co gubię na drogach mojego życia. Ale Jezus, zapraszając do tego, żeby coś ode mnie odeszło, czyli umarło, ale także, żeby coś we mnie ożyło, zdaję sobie sprawę, że dla mnie, człowieka, jest to trudne. Dlatego płaczę. Jakby współczując każdemu z nas i mówi: rozumiem Cię, mój drogi, bo być może dla Ciebie jest to trudne. Trudne, bo się przyzwyczaiłeś do pewnych standardów czy systemów myślenia. Dlatego tak trudno Ci od czegoś odejść i za czymś się opowiedzieć. Być może jesteś zmęczony i widzisz, że Twój charakter jest taki, a nie inny. I nie jesteś w stanie zrobić kolejnego kroku. Być może jakaś dziwna podpowiedź w Twoim życiu przypomina Ci, że to, co jest, być może jest fajne i nie jesteś w stanie się od tego oderwać. Być może płacze także nad nami, ponieważ widzi, jak trudno nam osiągnąć świętość, jak trudno nam osiągnąć nasze człowieczeństwo, jak trudno nam osiągnąć normalność. Dzisiejsza Ewangelia o wskrzeszeniu Łazarza jest takim zaproszeniem do refleksji każdego z nas, gdzie Pan Bóg mówi: nie bój się odchodzić od tego, co niewłaściwe i zawsze podążaj za tym, co dobre. Bo jeśli ty każdego dnia będziesz ożywiał siebie, tak naprawdę staniesz się świętym. A jeśli przyzwyczaisz się do byle jakości, nic w życiu nie osiągniesz. Dlatego nie bój się wymagać i kroczyć ku ożywieniu, ku świętości. Amen.